W tej wprawce chodzi o to, żeby zaśpiewać głośno, ale głośno, ale nie krzyczeć, czyli głośno używać tego. Le, le, ja, le, le. Szczególnie jak będziemy wyżej, tak? Le, le, ja. I otwieramy żuchwę. Ja, le, le. Okej.
Le, le, ja, le, le. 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 Le, le, ja, le, le.
Centrum Artystyczne powstało piętnaście lat temu. Właśnie w tym roku obchodzimy piętnastolecie i z tego też tytułu mamy właśnie koncert w kinie Sokół, w Sokółce, gościnnie. Kiedyś chodziłam do takiej szkoły, gdzie uczyłam się wokalu, Heleny Mieszkuniec. I, i podobało mi się to, podobało mi się ta, ta forma tych lekcji grupowych, też lekcji indywidualnych. I wtedy pomyślałam sobie, że mogłabym właśnie w ten sam sposób uczyć. Ale też nie chodziło mi do końca o samo uczenie śpiewu, tylko bardziej o mm, stwarzanie możliwości młodym osobom na bycie sobą. Rodzic przyprowadza, myśli, że dziecko, no, na, znaczy bardzo dobrze, że rodzic tak myśli, że dziecko śpiewa najpiękniej, jest najładniejsze i tak dalej, bo tak ma być. Każdy rodzic ma swoje dziecko najbardziej wywyższać, tak? I wtedy y, przeprowadzam taką, tak, zapraszam na takie spotkanie organizacyjne, gdzie przesłuchuję to dziecko i wtedy mówię o predyspozycjach. O talencie to mowa trochę później może, jeśli dziecko samo zacznie komponować, e, tworzyć muzykę, pisać teksty, wtedy możemy trochę mówić już troszkę o tym talencie. Natomiast e, na początku mówimy o predyspozycjach i o tym, jak można je rozwinąć. I wtedy no, YouTube właśnie i programy, szczególnie programy te muzyczne, e, pomagają mi.
Zaraz ślub miałam brać, Ślub miałaś brać. Drżało niebo, byłoby z chmur tego dnia. Chmury nie ćwierć tego dnia. Lecz przyszedł on z tym uśmieszkiem jak no. Wtedy grzmot. Czy to powiadasz to, czy ja? Wybacz, kochanie, On powiedział, będzie lunch. Czemu powiedział? I łuskasz mi się zaczął grzać. Ej, kola mam parasola. Jak tu ślub ulewie brać. Choć udało się, pamiętaj, że nie Mówimy o Brunie, nie, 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 nie mówimy o Brunie.
Bałam się go od małego i do dziś dlatego nie potrafię się uwolnić od bełkotu tego. Głos mu szeleścił jak szeleści suchy piach. Był to ciężki dar, dziwne zmartwień jego. Miała go rodzina cała za wyklętego. Jego przepowiedni nie rozumiał nikt, bo ja co i ja.
Wysoki jak dom, śliskim szczurom brat, jego głosu ton zaczerni ci świat. Widzi twoje sny i w smak mu twój krzyk.
Nie mówimy o Brunie, nie, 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 nie mówimy o Brunie. Wywróżył mi mojej rybki nagły zgon. O nie!
Wywróżył mi wielki brzuch i jestem jak słoń.
O nie!
Przebyły się i skąd to wiedziono skąd.
O nie!
Mamy podejście bardzo takie indywidualne, nastawione na, na jednostkę i trudno jest tak zgeneralizować, bo każdy inaczej. Są osoby, które, nie wiem, na przykład przychodzi chłopak, słyszę technicznie na niskim poziomie, ale masz świetną barwę. Tak? I wtedy mówię mu, masz świetną barwę, masz predyspozycje, które możemy rozwijać i teraz dalej, w zależności, czy ta osoba pracuje w domu, czy nie. Bo jeśli ta osoba w domu nie pracuje, to wtedy te lekcje, no się, ten czas się wydłuża. Ale jeśli ktoś pracuje w domu, są też takie osoby dorosłe zazwyczaj, które przychodzą do mnie na lekcje raz na dwa tygodnie, na dwie lekcje, ale dużo pracują w domu i wtedy są efekty fajne też, tak? Ale dla osób, które nie pracują w domu, no to potrzebne są lekcje przynajmniej raz w tygodniu.
Ćwiczę śpiewanie już tak od sześciu lat. Zaczęłam tu chodzić, jak miałam pięć lat, byłam w zerówce. Zaczynałam od utworów z płyt Wygraj Sukces, typu Duszki. Bardzo miła atmosfera. Ogólnie pani Eliza jest bardzo miłą panią. Naprawdę, myślę, że lepszej pani nie mogłam sobie wy- wymarzyć. Brałam ogólnie udział w bardzo dużo konkursach. Ogólnopolskie, wojewódzkie.
Mama, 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 mama.
Okej, pamiętajcie, że brzuchy luźne i dopiero jak zaczynamy śpiewać, to brzuch wchodzi do środka. Dopiero, tak? I potem puszczamy cały brzuch i znowu zaczynamy śpiewać, ok? Dobra, bo tutaj...
Mama, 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 mama,
Bardzo dobrze teraz.
mama, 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 mama.
Ucząc innych, tak naprawdę uczymy samych siebie. I to zarówno w takim kontekście czysto muzycznym, powiedzmy technicznym, kiedy próbujemy wyjaśnić, jak, jak coś zagrać, w jaki sposób, to jednocześnie sami się uczymy tej techniki, a z drugiej strony też w takim kontekście, powiedzmy, bardziej życiowym, psychologicznym, jak, nie wiem, chociażby zmusić siebie do, do pracy, do ćwiczeń, ale też jak, jak poszukiwać w ogóle piękna w życiu, przez muzykę po prostu próbować znaleźć jakie, jakieś takie większe wartości w tym, co robimy na co dzień. Dosyć często zdarza się tak, że y, początkujący uczniowie przychodzą na zajęcia i w ogóle nie mają pojęcia, co będziemy robić. I tak naprawdę mm, dopóki nie będzie takiego momentu, że się przyjdzie, przełamie się jakąś taką wewnętrzną barierę, że albo się nie chce, albo, albo, albo się myśli, że to nie jest jednak dla mnie. Dopóki nie będzie tego momentu, kiedy, kiedy przyjdziemy i spróbujemy, to tak naprawdę nie wiemy, czy to jest dla nas, czy nie. Chociaż ja myślę, że tutaj, tutaj nie ma takiego podziału, że coś jest dla kogoś albo nie, po prostu to jest dla wszystkich i, i każdy może z tego, z tego coś dla siebie wyciągnąć. Czy, czy to będzie bardziej profesjonalne granie, czy też śpiewanie, czy, czy, czy zajmiemy się tym czysto hobbystycznie. Po prostu będzie się żyło przyjemniej.
Nasza siedziba jest na Swobodnej dwadzieścia cztery, to jest budynek przychodni. Strona internetowa w w w kropka centrum art kropka com kropka p l. Wizyty, spotkania umawiane są indywidualnie, telefonicznie i na, na tę chwilę nie mamy wolnych miejsc. W, w, w lipcu, w sierpniu coś tam się troszkę wyluzuje, bo to będą wakacje. No we wrześniu zobaczymy, kto się zapisze, bo zazwyczaj ci uczniowie z poprzedniego roku zapisują się już w czerwcu na wrzesień, bo w wakacje właśnie dochodzą nowe, więc też nowe osoby, więc też musimy wiedzieć, jak rozplanować ten czas. Ogólnie no, no, od, od kilku lat mamy troszeczkę tak na full, więc jeśli ktoś chce do nas się zapisać, to często są to kolejki i, i, i trzeba czekać w kolejce, aż się zwolni miejsce. Co roku e, całą naszą roczną pracę podsumowuje koncert, e, który się odbywa zazwyczaj w czerwcu, e, w różnych miejscach. W tym roku mamy właśnie Kino Sokół w Sokółce i to jest osiemnastego czerwca. Wstęp jest wolny, każdy może przyjść, zobaczyć, jak to wygląda i być może zachęcić się do tego, żeby właśnie się zapisać na lekcję śpiewu. I też jeszcze mamy taką tradycję, że dzieci mają możliwość nagrać swoje piosenki, swoją roczną, roczną pracę w studio nagrań. I też w, w różnych latach u różnych osób nagrywamy, tak żeby dzieci też miały doświadczenie nie tylko sceniczne, nie tylko tutaj, śpiewając przy mikrofonie, ale też właśnie w studio nagrań, gdzie praca jest zupełnie inna.
Only Mówił, że to o czymś nie za czas jakiś jak nic spotka mnie. On mi mówił, że moc, którą mam, wzrośnie tak jak drzew rosną pnie. Mariano idzie ciszej.
On mi mówił, że z tym, o kim śnie, nie mam szans związać się, że weźmie go inna. Wciąż słyszę słowa te.
Już dość. Już milcz, cicho bądź, nie mów nic.
Wciąż słyszę słowa te, słyszę słowa te.
Bruno. Więc co do Bruna, naprawdę muszę wiedzieć o Brunie. Chcę prawdę znać, prawdę znać o Brunie. Izabela, do ciebie ktoś. Czas do stołu!
Wysoki jak
Mówił, że nie
szczurom jego głosu zaczernić świat.
jak chmur tego